Cześć wszystkim, witam was ponownie na moim kanale, to jest kolejny filmik na moim kanale. Y, ogólnie mam nadzieję, że będziecie, bo wszystkie kanale modeli, ale już do was wracam i już będą dalej, kochani, Max Time, co też docenicie. I niestety też ten filmik wcale trochę później niż piętnastej, kolejny już będą piętnastej. Oczywiście we Włoszech, e, mam nadzieję, że będzie to same, wiecie, pokład co Polska. Tak to wiecie, po prostu jak wy zobaczycie, że piętnasta, to po prostu, wiecie, jak nie wiem, tam do przodu, do godzina po prostu wtedy, wiecie, jak u was jest, wiecie, o co chodzi. E, no, ale tak, w swoim filmiku wam pokażę moje dwa nowe odkrycia, produkty do włosów, w ogóle jest mega dużo takich produktów do włosów, w Rossmannie chyba znajdziecie jakichś właśnie drogeryjnych, kosmetycznych e, właśnie <clears throat> sklepach. Ja też w ogóle moje włosy też o wiele bardziej dbam, bo mam o wiele więcej kosmetyków, o wiele bardziej właśnie nie dbam. To jest właśnie mega fajne, jak właśnie się dba o włosy. Oczywiście te kosmetyki są mm, przystosowane bardziej do moich włosów, jak ktoś ma takie same lub podobne, to będzie idealny kosmetyk. Oczywiście są dużo kosmetyków do różnych ym, włosów, e, są różne, nie wiem, długie, krótkie, dosłownie też nie ma różnicy, ale właśnie czy to nie wiem, podobne czy przetłuszczone, czy jakiekolwiek tam, ale więc można dodać coś dla siebie, możecie się zainspirować też moimi kosmetykami tutaj, które wam zaraz właśnie pokażę. E, I właśnie wszystko powiem. Cena jest taka od piętnastu do dwudziestu złotych, do końca nie pamiętam, już mi się pomyliło, kupowałam go niedawno, ale właśnie już tak nie, no od piętnastu do dwudziestu złotych, kosztowało mi piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc mówię, około piętnastu do dwudziestu złotych kosztowały, więc myślę, że to jest e, naprawdę fajna cena, bo naprawdę to jest promocyjna w ogóle, więc e, myślę, że naprawdę spoko. E, no, więc tak, my tak w tej chwili do kropki, w ogóle wspomniałam, dlaczego jest tak minęło, chciałam wyglądać szybko, jeszcze nic na filmie nie będzie zmontowany, ale mam nadzieję, że się spodoba, więc lecimy. <laughs> To jest pierwszym kosmetykiem, <clears throat> to jest super odżywka, ona jest proteinowa, ona w ogóle jest z firmy mm, Happy P, Happy P, jakoś tak, naprawdę jest mega fajna, bo jest jednak trochę inna niż na przykład ja mam odżywkę taką buteleczkę, ona właśnie jest fajna taka właśnie wciskana, a niestety ja musiałam otwierać to, bo jakoś mi się to zablokowało, nieważne, no ale naprawdę jest fajna, bo ona jest też na przedłużone przedłużenie włosów, brak objętości zniszczonych włosów, e, więc to jest bardziej właśnie przydatne dla mnie, <laughs> ale myślę, że dla większość włosów też będzie fajna, jeszcze były dwa rodzaje, więc możecie coś dać dla siebie, a ona tam jeszcze była jakaś inna, tam też różne, ale proteinowa fajna, będzie to trochę inna, już nie miałam. Ona jest oczywiście wegańska w stu procentach e, i ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów, więc myślę, że ta cena jest taka naprawdę fajna, e, przydatna, <clears throat> bo zawiera e, proteiny pszenicy, ryżu, soi, humektanty, D-pantenol, więc kto będzie się znał, ktoś jest fryzjerem, to naprawdę właśnie będzie na pewno to wiedział, bo do końca dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego, e, więc na pewno, na pewno sztos i naprawdę jest super fajnie się ją nakłada, e, mega fajnie, bo właśnie ona jest taka właśnie, że trzeba ją trzymać do trzech do, do, od trzech do czterech minut. To znaczy mamy też datę do, do, to jest do czwartego marca dwa tysiące dwudziestego piątego, więc naprawdę długa, długa wartość. Mm, naprawdę fajna jest, fajnie się ją nakłada, fajnie się trzyma, ona właśnie potem są takie miękkie. Um, Czy, no, ją bardziej kręcofalowane, ale to nieważne, <laughs> właśnie, więc naprawdę mega polecam taką odżywkę. Fajnie, mam tutaj włosy, mm, właśnie fajnie mam tutaj daję takie objętości, mega fajnie, więc bardzo wam polecam. E, drugim, drugim <clears throat> produktem, który w sumie to jest moje pierwszy, to jest odżywkę jeszcze nie miałam, ale to jest taki pierwszy, który w ogóle mam. E, są w ogóle już jest wcierka jakaś, czy coś takiego. <clears throat> To jest bardziej na końcówki, jest to serum, e, taki, taki fajny, on właśnie jest, e, on w ogóle jest tłusty. E, on jest taki fajny, o, w pipecie. E, właśnie, więc fajny. Jest właśnie już właśnie nakłada, wiecie, takie na końcówki, jak się właśnie go wszystko ładnie robi. O, właśnie, właśnie na przykład trzeba właśnie umyć włosy szamponem, a potem dopiero na to właśnie nakładać na końcówki właśnie na bardziej wilgotne. <clears throat> Jest to naprawdę fajny produkt. E, on ma czterdzieści mililitrów, ale e, myślę, że naprawdę starczy nam fajnie, żeby właśnie lepiej właśnie, bo ja w ogóle dzisiaj właśnie, właśnie widzicie, mam nową fryzurę. Właśnie dzisiaj e, trochę właśnie inaczej trochę wygląda, bo jest w ogóle dzisiaj mega ciepło, ale jest fajna, mega mi się podoba, ale w ogóle to <clears throat> właśnie dzisiaj umyję sobie u mnie fryzjerkę, była nieważne, ale ona właśnie mówiła, że fajnie właśnie jak ten produkt właśnie nie ma tutaj przy skórze, bo potem po prostu będą jeszcze bardziej się tłuściły te włosy, więc właśnie fajnie jak one właśnie będą tak mniej tłuste, więc właśnie fajnie właśnie jak te końcówki właśnie trochę się, wiecie, tak fajnie poukładają potem. Ona w ogóle to jest mi Trust, Trust My Cipher, Cipher, no ale mega fajne w ogóle um, pipeta. W ogóle mega fajne właśnie jak um, te włosy w ogóle właśnie mega fajnie właśnie, mega fajnie zrobione jest, bo właśnie fajnie jak właśnie serum, produkt właśnie jest w pipecie. Myślę, że naprawdę jest mega fajna opcja, naprawdę. E, fajna, wygodna, przy-, przydatna, praktyczna, praktyczna, przydatna. E, i w ogóle właśnie włosy wysokoporowate, wysokoporowate, e, ale myślę naprawdę, no sztos, moim zdaniem to jest mega, mega fajna opcja w pipecie. Fajnie się łatwo nakłada, wszystko ładnie się wszystko tutaj nam układa wtedy te włosy. Więc właśnie na wilgotne po umyciu, właśnie jak był za bardzo tłusty, to po prostu potem znowu umyć szamponem. E, <clears throat> ale nie musicie, nie wiem, z tej samej serii szampon, bo jest to tylko maska, jak widziałam. E, <clears throat> ona właśnie kosztowała chyba właśnie pytam osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, ale też od piętnastu do dwudziestu złotych. <clears throat> Właśnie kupiłam go, wszystkie produkty kupiłam w Rossmannie. Ale naprawdę mega fajne, mm, w ogóle mówiłam, praktyczne, mega fajny, wygodny w ogóle aplikator, e, właśnie w pipecie, taki szklany, ale to jest tłusty, ale no mega fajne, jak samo no to fajne, że to właśnie to są takie, wiecie, w pipetach, e, takie właśnie, ale no sztos, naprawdę. Uważam, że to jest super, super wygodna opcja, jest naprawdę bardzo praktyczne i fajnie się wszystko nakłada, wtedy właśnie to mówię, te włosy się fajnie układają. I serum właśnie to jest taki właśnie bardziej na końcówki. Ja w sumie to jest mój pierwszy w życiu serum w sumie, który w ogóle kiedykolwiek miałam, bardziej jakiś szampon, maska, odżywka, wcierki też nie miałam, ale jak właśnie słyszałam, właśnie jak rozmawiałam z fryzjerką, to właśnie <clears throat> właśnie właśnie w ogóle kiedyś też mogę się musiała być fryzjerką, Em, albo cukierniczką, bo manicure to bardziej tak, nie, też bardzo lubię, ale nie. Ale <clears throat> właśnie, mm, przepraszam, <clears throat> właśnie, ale mm, robię, właśnie uważam, że wcierka i to właśnie tak jak to, nie wiem, to jest już nie wiem, ale wcierka, no właśnie fajnie właśnie jak będzie wpłynna, właśnie jak będzie w płynie, bo wtedy wiecie, też wszystko fajnie jest, bo jak właśnie też gorzej, to wtedy będzie problem. Ale no mówię, serum no właśnie nie najlepiej.